Witam serdecznie, trochę inny format dzisiaj. Będziemy próbować Bild Order na Anglię z łukami i włóczniami, szybkim atakiem. Chcemy przejść do drugiej ery jak najwcześniej się da. No i wyprodukować jak najwięcej jednostek do 10 minuty. W 10 minucie oczywiście zatrzymam grę i sprawdzę, ile mamy jednostek, ile mamy villagersów. Ogólnie rzecz biorąc, jest to dość agresywny build order.
Yaru. Yeah.
Od Waldemara go wziąłem i jest cały dość prosty. Ok, zaczynamy 6 villagersami na jedzeniu i wysyłamy naszego scouta.
Hessa.
Oczywiście kolejkujemy villagersów najpierw.
Asteriende.
I pierwszy villagers, który wyjdzie, będzie budował dom.
Quetta.
I zaraz potem będzie mining camp. Drugi villagers będzie wysłany na jedzenie z powrotem, czyli będziemy mieli teraz 7 na jedzeniu.
Ridende. Forewerda. Yeah. Ridera. Kuthlich.
I tym rallying pointem tutaj na owieczki.
Yaru.
No i kolejny na złoto, czyli pierwszy na złoto, znaczy do pobudowania domu i kopalni, drugi na jedzenie, trzeci na złoto.
Hessa.
I potem już będziemy rally point ustawiony na złocie, do momentu aż będziemy mieli 3 na złocie, wtedy zmienimy z powrotem na jedzenie.
Ridera.
Ogólnie rzecz biorąc, będę chciał przynajmniej 8 owieczek tak zebrać, żeby
Yaru.
8, może 9 więcej mniej więcej, bo żeby to odzwierciedlało sytuację w prawdziwej grze. Ok, mamy 3 na złocie tutaj. Teraz dajemy z powrotem na jedzenie.
Yeherende.
Jeszcze jedna dobra rada, można te owieczki pozabijać pod PC, żeby
Huh? Gongende Huntia. Yeah. Hunti.
Asteriende.
nasi villagersi się nie lagowali na tym. Ok, wracamy scoutem.
Ridera. Gande.
To niedługo się nie, jeszcze mamy chwilę z jedzeniem.
Yes.
Ok, scout przeciwnika. Znaczy to jest komputer, to się tak nie za bardzo przejmuje. Chodzi tylko o to, żeby przetrenować makro i zobaczyć, jak to wszystko się składa.
Forewerda. Ridera. Asteriende.
Ok, za niedługo będziemy mogli przechodzić. Jak będziemy 3900 pozostałe żyle, czyli już możemy odłożyć i wyślemy tych villagersów na jedzenie.
Hestes.
Weźmiemy 4 villagersów z jedzenia i wyślemy ich do budowania landmarku.
Hessa. Yes. Yaru.
O, jedzenie się nam skończyło. <laughs> Źle coś zrobiliśmy. Mieliśmy opóźnienie. Ok, czyli mamy 6 na jedzeniu i teraz wysyłamy wszystkich pozostałych villagersów na drewno.
Forewerda. Forewerda. Ridende.
Tak, idealnie chcielibyśmy przejść do kolejnej ery w okolicach minuty czwartej. No i teraz tak. Jest Lumber Camp
Readera. Ridende.
i produkują się nam villagersi. Czterech buduje salę rady. Odstawiamy owieczki i jedziemy dalej szukać owieczek. Teraz powinniśmy zeskautować naszego przeciwnika. Okej. W momencie, jak będziemy mieli 150 drewna, wybudujemy baraki. Bo najczęstszą odpowiedzią na łuki oczywiście są konie, no to chcemy też to od razu skontrować.
Avendende.
Czyli będziemy produkować łuki i włócznie. Jest, już możemy baraki, zabieramy jednego villagersa, który buduje landmark, stawiamy koszary i za chwilę też będziemy dom dostawiać.
Yeah.
Też zabierzemy jednego villagersa z Age Upu i jedziemy, gdzie jest nasz przeciwnik, szukamy. Jest tutaj, ok. Tutaj będziemy pierwszy longbow od razu wysyłamy tutaj. Tutaj jest z sali rady, rally point. I wracamy naszym scoutem. Jak możemy, to też włócznie chcemy wybudować. Czyli... O, za dużo w kolejce już jest włócznia. I kolejny longbow. No i teraz będziemy makrować do tego, żeby mieć przynajmniej 10-11 na tym jedzeniu. O, tutaj jest owieczka. I żeby cały czas produkować villagersów, cały czas produkować armię. Ostawmy jeszcze te dwie owieczki. No i zobaczmy, jak tutaj się nam ta produkcja jednostek rozkłada. Ogólnym założeniem jest po prostu pompa jednostek od samego początku. Za niedługo będziemy potrzebowali domu i zużywanie wszystkich zasobów, które możemy. Longbow. No i jest pierwszy longbow, jest na złocie. Jest to też dobre takie ćwiczenie sobie wydawania surowców, no bo musimy obserwować, czy przypadkiem czegoś nie robimy. Widzimy, cały czas rally point jest ustawiony na drewno, bo tego drewna będziemy zbierać. Tutaj komputer stara się... Oj, tego nie chcemy robić. Nie chcemy tracić jednostek, bo chcemy sprawdzić, ile będziemy w stanie wyprodukować. No i <clears throat> lecimy dalej. Ok, czyli longbow się produkują. Obserwujemy, żeby się nie zaciąć z produkcją. Całe założenie tego build orderu jest Takie, żeby mieć bardzo dużo jednostek w jak najszybszym momencie. Teraz już powinniśmy harasować, szukać tych villagersów przeciwnika, gdzie możemy ich zaatakować. Kolejny domek. Używam villagersów z drewna do tego, żeby budować te domki i lecimy dalej. Tych 7 longbowów wyślemy trochę dalej naokoło.
Leoda Hesa, Yewe Dida hit. Foliende Hesum.
No i szukamy. 5 longbowów dwushotuje. Dwa razy musi strzelić, żeby zabić villagersa, więc taka grupka 6 powinna być ok. No to spróbujemy tutaj. Raz, dwa. O! O, prelatów buduje, prelaci. <laughs> No. No i produkujemy jednostki. Produkujemy jednostki, żeby tutaj żeby tego przeciwnika przydusić trochę w bazie całe stworzenie. Ok, tutaj się jest jedzeniem, trochę zaczynamy powoli, że tak powiem, zwalniać, to możemy dostawić. Pójdziemy na jagody, nie jest to najlepsze źródło jedzenia, ale jest blisko, nie muszę chodzić tymi villagersami nigdzie. Kolejne longbowy. Idziemy, robimy tutaj kółko. Staramy się nie rozdzierać zbytnio armii i nie tracić jednostek, ok. W tym momencie mamy już... Zabieramy niektórych villagersów, trochę villagersów z drewna, żeby to jedzenie też rosło, jak widzimy, że się nie wyrabiamy <clears throat> z jedzeniem i w tym momencie chyba możemy postawić kuźnię. Nie weźmiemy tutaj trzech villagersów i damy na złoto, żeby móc za niedługo te upgrade'y. Tutaj komputer produkuje włócznie. Ok, jedzenie pod town center się skończyło, no to wysyłamy na kolejne źródło jedzenia. Mamy 8. minutę, te jednostki cały czas się produkują. Staramy się nie zablokować. Tutaj odświeżymy nasz lumber camp, skład drewna, żeby przypadkiem nasi Villagersi nie chodzili za daleko.
Yes, sir.
No i powoli będziemy zbliżać się do naszej 10. minuty. I za niedługo będziemy mogli też zrobić nasz upgrade do ataku.
Equilla.
To jest nasze założenie takie, że chcemy te upgrade'y też robić.
Wigan.
Ok, wycofujemy się, bo komputer tej trzech nic nie robi. Ojejku.
Nu. Et Hilda!
Te walki nie są zbyt wymagające.
Strel Boren Yaru.
Yes, sir.
No, myślałem, że to villagers.
West
Yarwe.
Ile nam brakuje? Jednego złota, ok. Jest, możemy, jest atak zasięgowy poprawiony. I kolejny longbow i zbliżamy się do tej
Ikeum gang Leo Comaton. Hera Kumat Onna.
Yes, sir. Duende arm.
Strela Fuze.
10. minuty. I zobaczymy, ile wyprodukowaliśmy z naszym... Ok, weźmy, usuńmy wszystko z kolejek.
Sterande team.
I zobaczmy, mamy 35 villagersów i 35 jednostek militarnych, czyli całkiem przyzwoicie.
Leoda Equimaket Yeho. Let us gone.
Myślę, że taka produkcja w trakcie normalnej gry byłaby odpowiednia, no to oczywiście potem, gdy nasza liczba villagersów się zwiększy, będziemy mogli zacząć dostawiać farmy dookoła TC i zacząć brać upgrade'y ekonomiczne. Cały czas oczywiście harasując tymi jednostkami naszego przeciwnika, aż do momentu, gdy nasza ekonomia urośnie do tego punktu, że będziemy mogli wszystkie upgrade'y tutaj i albo spróbować taranami złamać przeciwnika, jeżeli jest na to miejsce, albo przejść do kolejnej ery i zupgrade'ować nasze jednostki. Taki... Okej, to przetrenowaliśmy to. Damy tutaj surrender. Jeżeli macie jakieś uwagi, napiszcie w komentarzach. Dzięki wielkie za oglądanie. Pozdrawiam, okoloko.